Moi drodzy, zaczynamy. 9:30, ruszamy, ruszamy, ruszamy. Moi drodzy, jesteśmy? Jesteście? Haha. Moi drodzy, kolejny poniedziałek przed nami, kolejny nowy miesiąc. Moi drodzy, to już październik, chociaż pogoda za oknem pokazuje, że lato jeszcze nie powiedziało swojego ostatniego słowa, chociaż już mamy kalendarzową jesień. Moi drodzy, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Karol Ciborowski i zaczynamy! Zaczynamy. Który dzisiaj? Moi drodzy, 4 października, 40 poniedziałek 2021 roku, a oznacza to tylko jedno, 40 z 52 odcinków Działaj z Powerem. I moi drodzy, dzisiaj temat mocny, krótki i konkretny. 3 sposoby Karola na hejterów. Dam Ci dzisiaj 3 swoje mocne, konkretne i proste sposoby na to, jak pozbyć się hejterów, jak pozbyć się trolli, jak pozbyć się toksycznych ludzi. Co zrobić? No właśnie, co z nimi zrobić? Moi drodzy, zwróćcie uwagę, że jeżeli pokazujesz się publicznie, jeżeli, no właśnie, robisz coś więcej niż inni, to w pewnym momencie znajdą się osoby, którym to się może nie spodobać. I można sobie zadać pytania, co zrobić, aby tych osób nie było. No właśnie, jeżeli chcesz się rozwijać, jeżeli chcesz iść dalej, no to nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji, aby po prostu sobie jakoś z nimi poradzić, bo pamiętaj, hejterzy byli, są i będą. Natomiast dam Ci dzisiaj swoje 3 skuteczne sposoby na to, jak możesz sobie z nimi skutecznie, skutecznie poradzić. Moi drodzy, za moment, za moment, po krótkim intro. Za chwilę zaczniemy. Zanim przejdę oczywiście do swoich sposobów, moi drodzy, no to zapytałem w komentarzu zapowiadającym dzisiejszego live'a, jakie są Twoje skuteczne sposoby na to, aby tych hejterów trochę znokautować, pozbyć się ich. No i Sylwia napisała krótko i konkretnie. Jak to Sylwia? Ja tam takich po prostu gonię. <laughs> Daria? Najprościej to się odciąć od takich i już. Są to osoby bardzo toksyczne i zabierają nam naszą energię. Nie chcemy przecież tracić naszej bezcennej na takich trolli. Także z przedmówczynią się zgadzam. Trzeba ich pogonić i tępić jak chwasty. Tudzież dawać im przykład, w jaki sposób postępować, to jeśli taka osoba jest na przykład w rodzinie. Moi drodzy, bardzo często na swoim przykładzie warto pokazywać, jak powinniśmy się zachowywać. I zamiast próbować uczyć innych, zacznijmy od siebie. Tak jak to napisała Daria. Kamila. Kamila, chyba jeszcze dzisiaj cię na żywo nie ma o tej porze. Okej. Kamila pisze. Oj, takich to ja zawsze potrafię w 3 słowach zrównać z ziemią. Należę do osób, które rzadko dają się wyprowadzić z równowagi, mają przygotowaną ripostę na każdą odzywkę. Dlatego też dany hejter próbuje ze mną tylko raz, a potem wie, że lepiej jest zamknąć jadaczkę. Ach, Kamila, jak pięknie napisane, krótko, konkretnie. Jesteś konkretną Kobietą. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. I uważam, Kamila dodaje, uważam, że z takimi ludźmi trzeba ograniczyć kontakty do minimum, a jeżeli nie ma takiej możliwości, to robić swoje i pozwolić, by to efekty zrobiły hałas, który sprawi, że hejter sam się zamknie. Ale pięknie, Kamila. O tym hałasie jeszcze sobie dzisiaj opowiemy. Do twojego hałasu, o którym też napisałaś, wrócimy. I na koniec jeszcze dodaję Sandra. No, pozdrawiam cię, Sandro. Dawno się nie widzieliśmy, co? Sandra pisze, Karol, nie ludzie nienawidzą z marszu. To ich problem. Absolutnie, że tak. To nie jest twój problem, to jest ich problem. Moi drodzy, ale mamy. Kurczę, ale mi zainspirowaliście. Zrobiliście mi po prostu dzień tymi komentarzami. Ale moi drodzy, no... Moi drodzy, tytuł dzisiejszego live'a: 3 sposoby Karola na hejterów. No więc, moi drodzy, jesteśmy gotowi, aby przejść? Ja zakładam, że tak. Dam Ci dzisiaj 3 swoje sprawdzone, skuteczne, a przy tym turbo proste sposoby. Jak pozbyć się, może jak poradzić sobie, bo tych hejterów się nie pozbędziesz. Bo zwróć uwagę, i prezydent, i papież, niezależnie co w życiu będziesz robić, ale jeżeli będziesz się pokazywać, to znajdą się osoby, którym to się nie spodoba. Ale dam Ci dzisiaj te 3 sposoby, dzięki którym na pewno będzie Ci łatwiej. Moi drodzy, zaczynajmy. Zaczynajmy dzisiejszego live'a. Piękna pogoda w Warszawie. O tej porze 13 stopni, ale podobno ma być 20 stopni, więc to jest dobry znak. To jest dobry znak. Moi drodzy, sposobów jest oczywiście, wiecie, wiele, wiele, już też wiele sposobów napisaliście, ale dam Ci dzisiaj trochę inny punkt widzenia. Pozwól, że inny punkt widzenia, jak sobie poradzić z hejterami. Live trochę być może będzie momentami mocniejszy, momentami być może język nie będzie taki delikatny, ale czuję, że temat wymaga trochę, żeby ten język podkręcić. Moi drodzy, gotowi? Zaczynamy. Niech się intro już na chwilę wyciszy. Moi drodzy, obiecuję, że ten live będzie krótki, krótki, krótki i jeszcze raz krótki, ale wartościowy. Moi drodzy, podejście numer 1. Ja zakładam, że większość z Was, może nawet każdy z Was, byliście w Grecji. I zwróćcie uwagę, jak zachowują się Grecy. Grecy. I zobaczcie, że to generalnie naród z natury jest bardzo wyluzowany. Oni bardzo często powtarzają zwrot siga siga, czyli spokojnie, na luzie. I tak samo nie? Oni mają takie fajne podejście do życia. Ja zachęcam Cię, żebyś miał również takie podejście. Sposób numer 1 to jest podejście greckie. Ale trochę przenosząc to na warunki polskie i na język polski, ja Cię zachęcam do jednego. Jeżeli przyjdzie taki moment, że hejter coś Ci powie, hejter Ci napisze, a najczęściej napisze, kiedy Cię nie widzi face to face, to wtedy zastosuj podejście greckie. Jakie to jest podejście?
Mam to w dupie. Mam to w dupie. Moi drodzy, proste i krótkie. Nie pozwól, aby hejter wpłynął na ciebie. Wpłynął na to, co robisz, na twoją życiową energię, wpłynął na twoją pasję. Aby tej pasji ci nie przygasił. Pamiętaj, krótko i na temat. Mam to w dupie. Zobacz, powiedz sobie nawet. Powiedz sobie, zobacz, jak się czujesz. Utnij ten temat od razu. Pamiętaj, w tych naszych 4 literach wiele się może zmieścić. Wiele się może zmieścić. Pamiętaj, zastosuj podejście greckie. Jeżeli ktoś ci kiedyś zhejtuje, ktoś ci kiedyś coś powie, nie walcz z taką osobą. Po prostu. Mam to w dupie. Idź dalej. Idź dalej. Podejście numer 1, moi drodzy. Słyszeliście o takim podejściu? <laughs> Moi drodzy, podejście greckie. Pamiętaj, utnij od razu temat. Ale przede wszystkim utnij mentalnie w sobie. Podejście greckie? Mam to w dupie. Numer 2, moi drodzy. Zwróćcie uwagę, podejście, trochę przejdę teraz, zmieniam trochę klimat. Przejdę teraz do sportowców. Zwróćcie uwagę, sportowcy to jest ta grupa ludzi, którzy kiedy wygrywają, kiedy zwyciężają, kiedy zdobywają medale, to po prostu dziennikarze się rozpisują, piszą w samych superlatywach, kibice klaszczą. Jak jest wszystko super. Ale, no właśnie, ale kiedy sportowcowi nie idzie, kiedy ma gorszy dzień, gorszy okres, kiedy no właśnie nie zdobywa tych medali, kiedy drużyna nie wygrywa meczu, no to wtedy wówczas dziennikarze, kibice, wszyscy dookoła są w stanie po prostu wylewają jeden wielki hejt. Ale zwróć uwagę, co robi wtedy sportowiec. Co robi wtedy sportowiec? No właśnie. On cały czas skupia się na tym, aby być jeszcze lepszym w tym, co robi. Doskonali swoje umiejętności. Poprawia się, poprawia i pokazuje, że jeszcze się nie skończył, że jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. I podejście numer 2 to jest podejście sportowe. Ja Cię zachęcam do tego, jeżeli rozwijasz się w danej dziedzinie, w danej dyscyplinie, robisz coś, co kochasz, albo być może dzisiaj rozwijasz swoje nowe umiejętności, nabywasz nowe kompetencje, to ja Cię zachęcam do jednego. Staraj się być w tym ekspertem numerem 1. Bądź w tym najlepszy, ponieważ wraz z swoją wiedzą, doświadczeniem, umiejętnościami będzie rosła Twoja pewność siebie. A im bardziej będziesz pewny siebie, tym jakieś takie małe głosy tych hejterów, trolli nie będą miały znaczenia, bo Ty będziesz wiedzieć, że jesteś wartościową osobą. Ty będziesz wiedzieć, że to, w którym momencie jesteś, ty na to zapracowałeś. Zachęcam Cię do jednego. Spójrz z tego punktu widzenia na siebie jako sportowca.
Staram się być jak najlepszy w tym, co robię. Rozwijaj się. Pragnij cały czas, cały czas się rozwijać. A jeżeli kiedyś coś usłyszysz, to nie będzie miało takiego większego znaczenia. Twoja wartość jako człowieka będzie większa. Twoja pewność siebie będzie większa. Zachęcam Cię gorąco. Spójrz właśnie na siebie dzisiaj, jako swego rodzaju sportowca i zastanów się, co możesz dzisiaj, jakie jeszcze swoje umiejętności rozwinąć, jak możesz jeszcze poszerzyć swoją wiedzę. Stań się ekspertem numerem 1. Zachęcam Cię gorąco do tego, bo wówczas żaden hejt nie będzie miał dla Ciebie znaczenia. Moi drodzy, numer 2. Podejście na sportowca. Podejście sportowe. I moi drodzy, zostańmy trochę w tym jeszcze klimacie sportowym. Podejście numer 3. To jest podejście na Gortata. Moi drodzy, większość pewnie z Was kojarzy Marcin Gortat, który przez bardzo wiele lat, wiele sezonów grał na parkietach NBA. Nierzadko to się spotyka, żeby Polak grał w lidze NBA. Ale on to zrobił. I w jednym z wywiadów genialnie powiedział cytat, który zapamiętałem, który za chwilę Tobie przekażę. Genialny, który pokaże Ci, co zrobić, kiedy będziesz słyszeć docinki, że się do czegoś nie nadajesz, albo że już skończyłeś, albo co ty gadasz, człowieku. Przytoczę jego słowa. Podejście na Gortata i podejście <laughs> Marcina Gortata. Genialny cytat. Jeśli ludzie mówią, że do czegoś się nie nadajesz, nie kłóć się z nimi. Rób swoje, aż w pewnym momencie twoje efekty zrobią hałas. Jeszcze raz przeczytam. Jeśli ludzie mówią, że do czegoś się nie nadajesz, nie kłóć się z nimi. Rób swoje, aż w pewnym momencie twoje efekty zrobią hałas. Pamiętaj, nie warto walczyć z innymi. Tam będziesz spalać energię. Tam będziesz tą energię tracić. Ale skup się i zawalcz o siebie. Gorąco Ci tego życzę. Podejście numer 3. Podejście na Gortata. Kiedy inni mówią, że się do czegoś nie nadajesz? Okej. Skup się na pracy. Skup się na sobie, aż w pewnym momencie twoje efekty zrobią bam, hałas. I tego Ci życzę. Tego Ci życzę. Pamiętaj, że trochę hejterzy, wiecie, już kończąc, krótki live dzisiaj będzie. Kończąc, zwróć uwagę, hejterzy są jak trochę takie psy, kiedy idziesz przez osiedle. Ja często, kiedy, może nie często, ale raz na jakiś czas, jak jeżdżę do rodziców i urodziłem się w Sokołowie Podlaskim i tam jest takie osiedle domków jednorodzinnych i zawsze jak przez to osiedle domków rodzinnych przechodzę, to zawsze jest jakiś taki pies, który tak ujada. D, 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 d. I potraktuj takiego trochę psa, no właśnie jak hejtera. On za chwilę poszczeka, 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 a ty za chwilę przejdziesz i przestaniesz czekać. I tu już o nim zapomnisz. Spójrz na to w ten sposób. I pamiętaj, że Pamiętaj, że ty dzisiaj jesteś na danym poziomie. Hejter często, często jest na poziomie niżej. I to, do czego cię jeszcze pamiętaj o tym, że nie pozwól, aby hejter ściągnął cię do swojego poziomu. Ponieważ pamiętaj, kto rządzi na jego poziomie. Ty czy on? On. Nie pozwól. Nie pozwól ściągnąć go do swojego poziomu. Jest takie powiedzenie, jeśli wejdziesz między wrony, będziesz skakać tak jak one. Nie pozwól. Nie pozwól go ściągnąć do jego poziomu, bo na jego poziomie to on rządzi, ale na twoim poziomie to ty rządzisz. Chyba że pozwolisz, no właśnie, ściągnąć cię w dół. Ja cię gorąco, gorąco do tego zachęcam. Spójrz na to w ten sposób i pamiętaj, 3 dzisiaj podejścia, które gorąco, gorąco cię zachęcam. Zastosuj. Podejście numer 1. Podejście greckie. Najprostsze, które da ci luz i jak najszybciej się odetnij. Podejście greckie w wydaniu polskim? Mam to w dupie. Numer 1. Numer 2. Pamiętaj, podejście sportowe. Staraj się być w tym, co robisz dzisiaj, jak najlepszy. Poszerzaj wiedzę, rozwijaj swoje umiejętności, zdobywaj doświadczenie. Jak sportowiec. Cały czas, cały czas pragnij być coraz lepszy. A wówczas twoja pewność siebie, twoja wartość jako człowieka, ona będzie rosła. I te głosy hejterów nie będą miały większego znaczenia. I pamiętaj, podejście numer 3 to jest podejście na Gortata. Zacytuję jeszcze raz jego słowa. Jeśli ludzie mówią, że do czegoś się nie nadajesz, nie kłóć się z nimi. Rób swoje, aż w pewnym momencie twoje efekty zrobią hałas. I tego ci życzę. Tego ci życzę. Rób swoje, rób swoje. I nie przejmuj się opinią innych. Bo jak napisała Sandra, to ich problem, nie twój. Pamiętaj, tu nie chodzi o ciebie, chodzi o nich. Moi drodzy, mam nadzieję, że cię zainspirowałem. Z poniedziałku, moi drodzy, ale to był turbo szybki odcinek Działaj z Powerem, ale mam nadzieję, że weźmiesz coś dla siebie. Przynajmniej weź sobie jedną technikę. I kiedy przyjdzie moment, że kiedy hejter się pojawi z bliska, z dala, to ty już będziesz wiedzieć, co zrobić. Nie pozwolisz, aby zgasił twoją życiową energię. I tego ci życzę. Życzę ci tego, aby ta twoja życiowa energia była jak największa, żebyś wykorzystał ostatni, trzeci kwartał 2021 roku. Moi drodzy, 3 miesiące nam zostały. A to był 40. odcinek Działaj z Powerem. Wielkie dzięki, kochani. Wielkie dzięki. Czego mogę wam życzyć? No właśnie, pełnego powera po pierwsze poniedziałku, potem wtorku, środy, czwartku, piątku, soboty i niedzieli. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Widzimy się za tydzień.
W kolejnym 41. odcinku. Moi drodzy, można już chyba powoli rozpoczynać odliczanie, bo zostało nam dosłownie, dosłownie 12 odcinków Działaj z Powerem. 12 poniedziałków 2021 roku do końca przed nami. Ale zanim będzie ten koniec, mamy jeszcze trochę, mamy jeszcze trochę. Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się, łapcie dużo słońca i pamiętajcie, podejście greckie, podejście sportowe i podejście na Gortata. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się.